Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy po raz kolejny postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie kolejnego audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Irak i Afganistan, kraje, w których często pomagał przypadek. I tak naprawdę to może to być taka gawenda o żołnierskim szczęściu. Fraza żołnierskie szczęście znana jest chyba w Wojsku Polskim każdemu żołnierzowi, od szeregowego gdzieś tam celowniczego karabinu maszynowego po szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Jeśli ktoś awansuje, ktoś przechodzi na inne stanowisko, to zawsze życzy mu się żołnierskiego szczęścia, bo ono potrafi nieraz naprawdę wiele, wiele dopomóc. Żołnierskie szczęście dopomogło mnie i setkom moich kolegów w 2004 roku w Iraku, kiedy to ktoś jadąc do Babilonu, tam gdzie była główna baza logistyczna, to z Karbali było 2-2,5 godziny jazdy, w zależności jak tam saperzy się uwijali przy rozpoznaniu przepustów wodnych. Przywieźli stamtąd radzieckie działo produkcji radzieckiej czy radzieckiej myśli technicznej działo bezodrzutowe SPG-9. Działo bezodrzutowe, jak sama nazwa wskazuje, to jest takie działo, które nie ma odrzutu. Ono jest lżejsze od każdego zwykłego działa, dlatego że wystarcza tam najczęściej, ja mówię tutaj oczywiście w dużym uproszczeniu, wystarczy sama lufa bez całego mechanizmu, często sprężynowego lub hydraulicznego, oporopowrotnego, ponieważ odrzut powoduje, że lufa w zwyczajnym dziale cofa się kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt centymetrów do tyłu, a dopiero później system sprężyn, system hydrauliczny wypycha ją z powrotem na właściwe miejsce, nazwijmy to miejsce punktem zero, i można strzelać z takiego działa ponownie. Cały ten mechanizm oporopowrotny, tak to się chyba zowie, to jest to ciężkie, wymaga obsługi i tak dalej, i tak dalej. A te działa bezodrzutowe, one są lekkie, dlatego są używane przez pododdziały powietrzno-desantowe, w których ja służyłem, kawalerii powietrznej, lekkie piechoty i tym podobne rzeczy. Tutaj kwestią dyskusyjną jest skuteczność działa bezodrzutowego. Ona jest, zdaje się, nieco niższa niż tych tradycyjnych, natomiast dla desantu jest to w sam raz. W czasie powstania Sadra to działo zostało ułożone na dachu hotelu. Wiadomo, arabskie domy w Karbali były płaskie. Myśmy mieszkali w takim dawnym postsadamowskim hotelu. Ono zostało tam ułożone. Zostały mu wyznaczone dozory, czyli sektory, w których miałoby ewentualnie prowadzić ogień. Całość została zadaszona, żeby to się nie nagrzewało, okryta siatką maskującą, obłożona workami, gdyby tam ktoś do tej obsługi działa strzelał, żeby tam im większej krzywdy nie zrobił. No i tyle. No i ta lufa sobie wystawała. I Gdyby ktoś z daleka patrzył na hotel, no to widziałby, że faktycznie jest stanowisko ogniowe, tam jeszcze były stanowiska snajperów, czy strzelców wyborowych. Wtedy chyba o snajperach jeszcze nie było mowy w Wojsku Polskim. Stanowisko strzelców wyborowych. I mój kolega kiedyś mówi, słuchaj, taka jedna ta lufa to trochę tak mało, nie? W tym czasie już się toczyły ciężkie walki na mieście. Ja mówię, no tak, ale skąd wziąć drugie? Nie? Przecież raz, że w Babilonie już go nie mają, czyli w tych głównych składach logistycznych, drugiego SPG nie mają, a no, tym bardziej nikt tym konwojem się nie przedrze przez tych setki tysięcy pielgrzymów, które przyszły do Karbali i z nimi przeniknęli też wojownicy, czy bojownicy, jak ich tam zwał, szyickiego duchownego Muktady as-Sadra. Kto pojedzie dwoma, trzema samochodami na 15 ludzi przez morze arabskich powstańców, którzy gotowych na wszystko, często najprawdopodobniej też pod fanatyków religijnych, którzy wspomagali się, z tego co tam wiem, narkotykami czy jakimiś tam ziołami. No, co robili, to ich problem, ale no w każdym razie czasami poczytalność tych ludzi budziła wielkie zastrzeżenia, ale to już jest ich problem, ich religia, ja ich nie będę oceniał, natomiast mówię, co to było. I wtedy mój kolega mówi, słuchaj, tam za prysznicami, one były w takich kontenerowiskach, leżą rury, ja zaraz przyjdę. No i faktycznie chłop poszedł, bystry taki mechanik, chłop poszedł, <laughs> przytargał kawał rury hydraulicznej, ja nie wiem, takiej średnicy 10 cm w tych okolicach. Poszedł na warsztat, tam były warsztaty mechaniczne takie na samochodach przewoźnych. Gdzieś na szlifierce poobcinali na równo te końcówki, obstukali z rdzy, wymalowali farbą, khaki zieloną, no bo farby dzięki Bogu tam <laughs> jakoś nie brakowało, i zrobili na dachu drugie działo. Oczywiście tu nie było żadne działo, a kawał rury metalowej, ale też obłożone workami, też zadaszone, też przykryte siatką maskującą. Generalnie te dwa stanowiska ogniowe, na którym był oryginalny SPG-9 i ten kawał rury hydraulicznej, niczym się od siebie nie różniły. Także ja specjalnie wyjeżdżałem za bazę kilkukrotnie, stawałem na skrzyni ładunkowej samochodu i bardzo uważnie przez lornetkę przyglądałem się tym stanowiskom ogniowym i no, być może no, ja wtedy miałem bardzo dobry wzrok. Ja nie potrafiłem tego rozróżnić, być może jakiejś najwyższej kategorii specjalista od artylerii by to zrobił, natomiast no, ja nie potrafiłem tego zrobić. No i one sobie tak leżały. Faktycznie, że nikt już pod bazę nie podchodził, no bo dostać tam granat z takiej rury 73 czy 100 mm to żadna przyjemność. Aż pewnego dnia przyjechał z Babilonu konwój, z którego wysiadł ówczesny wiceminister obrony narodowej, pan Janusz Zemke. No i on tam sobie chodził po bazie, oprowadzali go wszyscy, generał Bieniek, generał Gruszka. Bieniek był dowódcą dywizji, Gruszka był dowódcą pierwszej brygady, w której ja służyłem. Oprowadzali ich i Tam ktoś z dołu mówi, no panie ministrze, czy tam panie premierze, panie ministrze chyba. Tutaj mamy dwa działa bezodrzutowe i tak dalej, i tak dalej. No i Zemke tak się patrzy. I później opowiadał mi to camp commander, major Tomasz, gdzieś tam na stołówce mówi, słuchaj, serce mi zamarło, co nie? Mówi, gdyby tak Zemke wszedł na górę, albo powiedział, no to mnie panowie zaprowadźcie na górę, ja sobie popatrzę, to by znalazł kawał tej rury metalowej, która imitowała, no to, że ona tam imitowała działo dla sadrystów, to dobrze, no ale tu go <laughs> dwóch generałów, najprawdopodobniej oni sami nie wiedzieli, co tam leży, łgało w żywe oczy, nie? No i a Tomasz, który był za to odpowiedzialny, najprawdopodobniej zebrałby po łysinie za takie bajdurzenia generalskie, <laughs> też no niezamierzone, ale kogo to interesowało, tak? No w każdym razie tutaj Tomkowi i nam, odstraszając sadrystów, pomógł przypadek, a Tomkowi też wtedy, majorowi Tomaszowi też wtedy pomógł przypadek, że Zemke tam nie chciał wejść na górę i zobaczyć sobie kawał rury hydraulicznej, która robiła za działo, nie? U jego żołnierzy. A teraz już tak całkiem poważnie, bo ta opowieść pierwsza była lekko taka szydercza, no ale nigdzie nie jest napisane, że mamy rozprawiać tylko o sprawach poważnych. A teraz już tak poważnie. W 2009 roku, to był, o ile dobrze pamiętam, lipiec, wracaliśmy długim konwojem na kilkanaście wozów bojowych Rosomak, jakichś tam MRAP-ów i ciężarówek z zaopatrzeniem z forward base wysuniętej bazy Giro do macierzystej bazy Warrior, Forward Operating Base Warrior, czyli wysunięta baza operacyjna. To było po jakiejś operacji, wojsko było już zmęczone, bo tam oni chyba pracowali z tydzień czasu, także przez ten tydzień czasu w polu naprawdę mieli możliwość w tym skwarze, upale, mieli naprawdę możliwość, żeby się zmęczyć. I nie wiem, czy to Allah, czy to Pan Bóg, czy może przypadek, a myślę, że na pewno żołnierskie szczęście spowodowało, że jadący w pierwszym samochodzie podporucznik z kierowcą skręcili w ścieżkę za wcześnie. Oczywiście afgańskie drogi to są praktycznie bezdroża pełne dziur. Tam to nie są drogi w naszym pojęciu, to gdzieś jest ubity kawałek, pasek gdzieś tam na pustyni. I oni się pomylili i skręciliśmy za wcześnie. Oczywiście cała kawalkada pojechała i gdzieś tak po pół godzinie ktoś się połapał, że to nie ta droga. No dobra, wracamy. A w tym czasie już na horyzoncie wokół tego konwoju zaczęli uwijać się ludzie na motocyklach, najprawdopodobniej elementy rozpoznawcze talibów.
I wróciliśmy tym konwojem, odnaleźliśmy właściwą drogę, ujechaliśmy kolejne 15 minut i wtedy pomiędzy jakimiś kupami gruzu, piachu, trudno mi jest powiedzieć, co to było tak naprawdę, znaleźliśmy wielbłąda baktryjskiego, to jest ten dwugarbny, bo te wielbłądy baktriany tak zwane, one były w Afganistanie. Ja nigdy nie widziałem w Afganistanie wielbłąda jednogarbnego, on się zwie chyba dromaderem, natomiast baktriany tylko i wyłącznie. I on miał jakby tak wyrwany brzuch. Przypuszczalnie ten zwierzak wszedł na minę przeznaczoną, no tutaj wiecie Państwo, trudno dywagować, saperzy, z którymi ja później rozmawiałem, to byli szpece najwyższej próby, w związku z powyższym nie mam powodu, żeby, na pewno milion razy znali się lepiej ode mnie, w te klocki byli lepsi ode mnie. To oni mówili, że najprawdopodobniej ten ładunek był założony wcześniej na nas i wielbłąd gdzieś tam spacerując, tym bardziej no, wielbłądy są potwornie drogie w Afganistanie. Ja nie mam pojęcia, jak to się stało. Mówię, żołnierskie szczęście, że on wlazł na detonator i zdetonował minę, najprawdopodobniej minę pułapkę oczywiście, najprawdopodobniej przeznaczoną dla wojsk koalicji. No to wtedy już wiadomo, że kompletnie objechaliśmy ten rejon z tym wielbłądem, żeby, bo to mogło być tak, że tych ładunków tam było kilka. Objechaliśmy ten rejon i tym sposobem wszyscy cali i zdrowi dotarliśmy do Warriora. Ile w tym było przypadku, ile palca Allaha, a ile palca Bożego, nie wiem. Ja tutaj nie jestem uprawniony do jakichś tam wywodów w tej sprawie. Natomiast wiem, że tu w tym przypadku tego wielbłąda mieliśmy no, niesamowite żołnierskie szczęście. Tyle mojej gawędy na dziś. Dziękuję, że mnie Państwo wysłuchali. Przypominam, że był to kolejny audiofelieton z cyklu Głos Wodza, a dzisiejszy odcinek nosił tytuł Irak i Afganistan – kraje, w których często pomagał przypadek. Do usłyszenia.